Co ludzie dają za dogi? Zaraz sprawdzimy, bo może być ciekawie. Odcineczek u Worm Roblox, zostawcie lajka u niego i zaczynamy. Je, o kurka, ale trady, słuchajcie, dogi to jest ten startowy. Czy dogiego możemy zdobyć z jajka? Ciekawy jestem. Ale serio ktoś daje takie pety za tego... Boże, jakie trady, o mój Boże. <laughs> Okej. No nie spodziewajmy się tu żadnych superlatyw. E, Okej, no tu patrzcie. Takie... Co to za złoty pecik? Ja go nie kojarzę. Jakiś faraon. Mm, jakiś egipski. Kurka, to są mistrz, mistrzowskie trady. No powiedzcie mi, który trade był najlepszy. <laughs> Chociaż ja bym żadnego nie chciał. O kurka, całe trzydzieści gemów. Rozbili bank. Tu jest Dark Matter, nawet taki pet. Wow. O, ktoś za darmo weźmie. No, chyba ten trade był najbardziej opłacalny, prawda? Kurka. Dogi, dogi, dogi. <laughs> To było coś, słuchajcie, naprawdę. Chcę podziękować papieżowi i ktoś na pewno za te fanarty. Bardzo wam dziękuję i pozdrawiam.